Dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam Was serdecznie w dzisiejszym nagraniu. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, a mamy 31 maja 2025 roku, czyli mamy denko kosmetyczno-chemiczne, denko maja. Tylko że to denko pokaże się prawdopodobnie 1 czerwca, może 2 lub 3 czerwca, to jeszcze nie wiem, jak mi się tutaj uda ten film zgrać i wysłać. Cóż, mam tutaj przegląd różnych produktów, które ostatni raz użyłem no, w maju. Niektóre z nich używałem dłużej niż miesiąc, niektóre krócej. Jak będę pamiętał, to Wam będę wspominał, powiedzmy, historię tego produktu, czy mi się podobał produkt, czy nie. No cóż, zaczynamy. Standardowo zaczynam zawsze od próbek. Tym razem próbek nie mam, nie wykorzystałem żadnej próbki, no ale zawsze po próbkach było mydełko. Tym razem mam tutaj takie opakowanie mydełka Beautiful, tak to się nazywa, Beautiful. To jest takie mydełko w kształcie serduszka o kolorze różowym. Przyjemne dosyć, bardzo dobrze się to mydełko używało. Przyjemny, delikatny zapach, taki kwiatowy, troszkę słodki, cukierkowy, landrynkowy, tak delikatnie. No, w porządku, dobrze się mydełko pieniło, także w porządku i było takie dosyć twarde. To jest ważne. No i od czego teraz powinienem zacząć? Dobrze, może od, no zawsze po mydełkach było mycie twarzy i w ogóle pielęgnacja twarzy, więc tutaj powiem tak. Tym razem zużyłem piankę do mycia twarzy z Lirene. Ona tak miała zapach taki owocowy, jagodowy, mocno jagodowy i tu są jagody acai, enzym z papai, naturalna pianka, bardzo fajna, enzymatyczna, przyjemny produkt, także dobrze mi się używało, w porządku. Kilka miesięcy używałem takiego peelingu enzymatycznego marki Bande. Produkt bardzo przyjemny, pięknie pachnący, taki zapach, on mi troszkę przypominał, wiecie, jak ktoś zna taką serię z Avonu Planet Spa w takim opakowaniu troszkę takim beżowym, wpadającym w brąz.
I takie chyba z masłem shea. Zapach bardzo podobny, przyjemny produkt, dobry peeling enzymatyczny, także chętnie bym go polecił i niewiele, niewiele go, że tak powiem, trzeba było nałożyć na twarz i kilka miesięcy ładnych produkt używałem raz w tygodniu, także raz w tygodniu mi wystarczyło. Jedyny mankament to był taki, że jak się tutaj otworzyło to opakowanie, to na początku troszkę taka osuszka się pojawiała, no ale to nie jest jakiś tam wielki problem. I jest jeszcze jeden produkt, który też z marki Bandi. To jest takie masełko do mycia twarzy. I ono jest do demakijażu, do tego pierwszego etapu mycia twarzy wieczornego, po to, żeby zmyć te wszystkie takie tłuste czy takie rozpuszczalne w tłuszczach zanieczyszczenia z powietrza, z zewnątrz, spaliny, nie spaliny, takie typowo miejskie i przemysłowe zanieczyszczenia. I to nie jest moje pierwsze opakowanie. Wcześniej już miałem taki produkt. O ile z pierwszego opakowania byłem zadowolony, tak z tego już nie bardzo. Miałem czasami wrażenie, że właściwie tak jakbym się mył plasteliną troszeczkę. Ciężko było rozprowadzić to masełko na twarzy. No ale jakoś tam finalnie udawało mi się zawsze zmyć tę twarz. Proszę bardzo, tak to wygląda to opakowanie. Tu jest ile tych mililitrów? Nie jestem w stanie stwierdzić. 45 mililitrów jest produktu. To masełko za bardzo tak nie miało jakiegoś tam takiego zapachu zdecydowanego. Dalej. No po myciu twarzy no wypadałoby stonizować twarz. No i tym razem używałem z Lirene Power of Plants aloesową wersję. Także to w porządku ten tonik. Dobrze mi się go używało, ale jakoś tak raczej nie wiem, czy bym chciał wrócić w ogóle do tej serii, chociaż no, zapach aloesowy był przyjemny. I teraz tak, no to krem pod oczy. Tym razem mam tylko jeden krem pod oczy, <laughs> dlatego że byłem na wyjeździe, no i tutaj była taka sytuacja, że zapomniałem kremu pod oczy, niektórych tam produktów, więc musiałem sobie dokupić. No i przez jeden tydzień, przez tydzień używałem innego produktu, także teraz jest cały czas w użytku, wiadomo, więc normalnie gdybym wziął ze sobą ten krem w podróż Wellosophy z adaptogenami, to jest dokładnie z żeńszeniem, to po prostu pewnie by wszedł w denko jeszcze jeden krem pod oczy, ale naprawdę polecam. Bardzo dobry krem Wellosophy pod oczy, także dobrze wygładzał, dobrze się wchłaniał, bardzo przyjemny produkt. I tak, jeżeli chodzi o sera, no to część było takich, które używałem na dzień, część na noc i może powiem o tych, które tylko były używane w ciągu dnia. No i tutaj mam na przykład taki z Ava, z wyciągiem z czerwonego wina. To właściwie to było takie serum, bardziej traktowałem jako takie antyoksydacyjne. I na dzień i na noc w obu tych rutynach stosowałem serum Novage Men. To jest właśnie to serum serii Novage Men z zestawu. Powiem, że ta seria już jest ostatni raz w tym katalogu Oriflame numer 8. Później będą dostępne tylko pojedyncze produkty, ale już zestawów nie będzie, także jest ostatnia szansa na zakup takiego zestawu. I jest jeszcze serum, które cały czas <laughs> będę używał, będzie się pojawiać. Jest to Bright Intense, serum z tej serii Bright Intense z Novage Plus, z taką technologią BioLumilock i Oripeptide 3. Jeżeli chodzi o tą technologię BioLumilock, to jest taka właśnie, która działa na przebarwienie, na rozjaśnienie, wyrównanie kolorytu cery. Natomiast Oripeptide to jest taka znana technologia, którą się bardzo Oriflame szczyci. Tu są właśnie peptydy i tu chodzi też o to działanie przeciwzmarszczkowe, ujędniające, takie generalnie no, polepszające wygląd twarzy. I na noc tak używałem dwa sera z takiej marki Dr. Skin Clinic. To jest firma Bandi. I jeden to jest produkt, to są retinoidy z retinol 1%. To jest pewnie jakiś tam, można powiedzieć, pewnie kompleks, więc tam pewnie tego czystego retinolu jest mniej, ale serum w porządku, bardzo byłem zadowolony. Taki widzicie żółty odcień, także codziennie stosowałem, ale wiecie, ja mam już tę tolerancję na retinol zbudowaną, na właśnie to stężenie różnych kompleksów 1%, więc tutaj mnie naprawdę nic się nie dzieje, jeżeli ja stosuję taki retinol codziennie. Na pewno nie zalecałbym retinolu, jeżeli ktoś jeszcze nie używał, żeby tak często stosować. Należy normalnie wprowadzać, tak jak sugeruje producent. Słuchajcie producenta, czytajcie zawsze ulotkę, tak jak producent sugeruje, ponieważ producent zawsze wie, jak należy produkt stosować. Także nic po swojemu. I tak, jeszcze bardzo fajny też serum używałem z właśnie, no, które ma działanie takie przeciwzmarszczkowe, to są peptydy i bardzo fajne serum właśnie też z Dr. Skin Clinic, czyli Bandi. Ono jest takie o jasnym zabarwieniu, przyjemny produkt, także w połączeniu, wiadomo, do peptydów codziennie nie używałem, ale w połączeniu razem z tym także naprawdę z efektów byłem bardzo, bardzo zadowolony. I tak, jeżeli chodzi o kremy, to tutaj nowości też przetestowałem. Oba kremy nowe Optimals, Hydra Radiance i lekki krem. On był stosowany u mnie na dzień. Piękny zapach, naprawdę. No i to jest właśnie ta seria się tutaj wciela i klasyfikuje się w tą taką opcję czy filozofię skinimalizmu. No i jeszcze do tego lekkiego kremu to używałem krem taki właśnie Optimals Daily Glow, wieloochronny krem z filtrem SPF 50, bardzo porządnie działający, lekki, przyjemny, ładnie pachnący. Bardzo lubiłem ten krem, właśnie ten z filtrem 50. Natomiast wieczorem nakładałem krem bogaty Optimals. On jest taki z taką niebieską etykietką, proszę bardzo. Tym one się różnią taką intensywnością tego koloru niebieskiego. Krem bogaty to w wersji takiej właśnie majowej. Troszkę dla mnie był jednak zbyt ciężki. Wydaje mi się, że jednak bardziej byłbym zadowolony z niego w zimie, w okresie takim jesienno-zimowym, ale generalnie do cer takich suchych, normalnych bardzo dobrze by się nadawał.
Z tego względu, że mam cerę mieszaną w kierunku tłustej, no to dla mnie jednak ten krem lekki jednak bardziej się nadawał, z niego byłem bardziej zadowolony, natomiast no, bogaty jak bogaty, wiadomo było, że jest bogatszy, bardziej odżywczy. I teraz tak, co by tu jeszcze pokazać? No to tu widzę, że mamy produkty też do pielęgnacji ogólnie do ciała. No to pewnie zacząłbym od skrabu. Taki Planet Spa to jest ta taka seria zielona Heavenly Hydration z olejkiem oliwnym. Przyjemny produkt, używałem bardzo długo, zresztą w ogóle ja skrabów to tak za bardzo nie lubię i tak często nie używałem, także troszkę z musu, tak <laughs> szczerze mówiąc, używałem. Natomiast zachwycony jestem Milk and Honey Gold, to jest taki właśnie jaśminowa wersja, pięknie pachnący, och, balsam niesamowity. Także wieczorem jak się nasmarowałem po kąpieli, że tak powiem, przed spaniem, rano wstawałem, skóra była, czułem, że jest nawilżona, mięciutka, taka delikatna, bardzo przyjemna, super. Jeszcze taki mam, to już używałem też dosyć długo, taki Avon Encanto, taka stara seria kiedyś była. To jest taka wersja bardziej zapachowa, taka jakby taka ekskluzywna truskawka, bo mi pachniało truskawką i taki ekskluzywny, bogaty, perfumowy zapach. Nie umiem tego określić. W porządku, jakoś to nawilżenie było, no ale jednak czuję różnicę, że chyba bardziej w tych produktach Avonowych jest więcej, że tak powiem, tych emolientów takich, które tworzą taką okluzję. Natomiast tutaj bardziej są te produkty, które się bardziej wchłaniają w skórę i no zdecydowanie wolę te produkty. I jeszcze tak, do stóp zużyłem taki kremik z limitowanej edycji, różowy grejpfrut i kiwi, pięknie pachnący, typowy taki do codziennego stosowania kremik do stóp, bardzo przyjemny. On już mi się skończył, niestety nie mam w zapasach. Teraz mamy nową linię melon i mięta, także tę serię polecam, właśnie ją stosuję, także jestem zachwycony też z tych naprawdę coraz to fajniejszych zapachów. Jeżeli chodzi o pastę do zębów, to tym razem używałem pastę do zębów od Tołpy, Dentika. W porządku, pasta miętowa, normalna, także z fluorem tutaj nic jakby specjalnego takiego nie było. Dezodorant antyperspiracyjny Greater. Teraz był w tym katalogu 8 bardzo dobrej cenie.
I jeszcze do rąk tu mi się schowały trzy kremiki. Słuchajcie, mam w takim opakowaniu Secret Garden trzy sztuki, takie właśnie malutkie kremiki. Już Wam pokażę. Ja się zdecydowałem je pokazać dokładnie dopiero wtedy, kiedy wszystkie trzy te kremiki z tego opakowania zużyję. Także troszkę czasu mi zajęło, zanim je zużyłem. One wszystkie pachną kwiatowo. Tutaj ten jeden to już dokładnie nie widać, to jest gardenia w takim opakowaniu. To jest lilac, czyli lilia i róża. One nie były zbytnio takie pachnące. Delikatny, kwiatowy zapach był wyczuwalny. Kremiki przyjemne, takie do codziennego stosowania. Także to była taka wersja bardziej taka prezentowa, bardzo przyjemna, ale spodziewałem się, że bardziej te kremiki ja chciałbym, żeby bardziej pachniały kwiatowo, bo naprawdę bardzo lubię, jeżeli jakiś krem właśnie czy do stóp, czy do rąk ma taki bardzo przyjemny kwiatowy lub owocowy zapach. Zanim przejdę do chemii domowej, to jeszcze Wam pokażę też i suplementy diety i tym razem zużyłem Wellness Pack męski, to wiadomo 21 saszetek, więc tu się będą pojawiać te saszetki, te produkty u mnie w denku. I oprócz tego używam też, stosuję osobno dodatkową suplementację, ponieważ muszę. Na przykład kwasy omega-3 w takim opakowaniu to jest 60 sztuk, astaksantyna, najlepszy przeciwutleniacz, niesamowity zmiatacz wolnych rodników. Bardzo polecam ten produkt. No i takie miałem wyczucie, że jednak potrzebuję dodatkowej dawki magnezu z witaminą B6, który się będzie dobrze wchłaniał, dobrze przyjmował. On jest pochodzenia morskiego, tak to wygląda. Niedawno sobie robiłem badania, więc okazało się, że tego magnezu mam troszkę tak na niższym poziomie, z tego względu, że piję bardzo duże ilości kawy. Może sama kawa nie wypłukuje tak sama z siebie magnezu, no ale przyjmując dużą ilość płynów, wiadomo, że się też i wydala elektrolity, więc też i postanowiłem, że ten produkt będę suplementował. Także też jest u mnie stale ten produkt, że tak powiem, w rutynie, tak? No i teraz mamy chemię domową.
Tych produktów w maju troszeczkę jest. I na pierwszy rzut idzie taki dodatkowy czyścik do pralki. Kleox. To są takie trzy poduszeczki, tam w środku jest taki środek, tylko że ten środek właśnie stosuje się tak nie jak zwykle te wszystkie takie płynne czyściki, tylko jedną taką poduszeczkę, kapsułkę wsadza się dokładnie do prania i to jest taki środek wspomagający podczas prania. Mam tutaj też Ariel taki właściwie odplamiacz w takim dużym opakowaniu z taką miarką, dozownicą. Produkt bardzo fajny, także rzeczywiście, jeżeli są jakieś tam większe plamy, czy takie mocniejsze, to ten odplamiacz pomaga odplamić, także tutaj żadnych zarzutów nie mam, także wszystko jest czyste. No i sobie przybliżę tutaj trochę tych produktów. No i jeszcze, jeżeli chodzi o pranie, no to mam płyn do płukania Lenor seria Fresh Air Effect. Więc uważam, że to chyba jest najlepsza seria w ogóle wszystkich płynów do płukania z Lenora, ponieważ ta seria najpiękniej pachnie, najmocniejszy jest zapach, taki naprawdę intensywny. I biorąc pod uwagę to, że ja najczęściej piorę i od razu suszę w jednym urządzeniu, więc normalnie ten zapach z płynu do płukania, on po takim suszeniu, że tak powiem, praktycznie jego wiele nie ma. Natomiast w przypadku tego płynu do płukania, ja cały czas potem w praniu, po wysuszeniu czuję piękny, przyjemny zapach. I jeżeli chodzi o pranie, to wszystko. Teraz mam dwa produkty do zmywarki. Pierwszy to jest płyn do nabłyszczania Denkmit z sieci DM. Bardzo duże opakowanie, także ten płyn jest niesamowicie wydajny. Bardzo długo, długo go używałem, także naprawdę nie pamiętam jak długo, ale no 1 litr to naprawdę. I on nie jest drogi, jest bardzo tani i uważam, że produkt jest dobry, wart swojej ceny. W Carrefourze kupiłem ich markę własną, Carrefour Expert. Wszystko w jednym, żel do mycia naczyń cytrynowy. Powiem tak, płyn rzeczywiście bardzo ładnie pachnie, tak delikatnie cytryną. Natomiast uważam, że nie jestem z niego zadowolony. Nie domywał tak wszystkiego rzeczywiście, jak trzeba było. To znaczy tak, naczynia, wszystko tak jak najbardziej. Natomiast nie radził sobie z też takim czyszczeniem szklanek, delikatnych rzeczy, chociaż właściwie nie. Same szklanki tak, natomiast Jeden problem z osadami po kawie i herbacie. Absolutnie sobie ten żel nie radził, więc uważam, że szkoda w ogóle pieniędzy było na niego. Wypróbowałem, także szkoda, bo naprawdę mając markę własną, takie sieci handlowe też mogłyby robić dobre produkty, a nie tylko, że tak powiem, redukować cenę, żeby konkurować z markami takimi wiodącymi tylko ceną, tak? Natomiast jakość też jest ważna, absolutnie nie polecam tego produktu. I na koniec ostatni produkt to taki płyn do kuchni marki Zielko. Marka Zielko to jest chemia domowa z Sylveco i tu mam płyn do kuchni mango i brzoskwinia, naturalny produkt. Powiem Wam, że naprawdę jego używałem strasznie długo, no wiadomo, to na pewno myślę, że przynajmniej rok u mnie był. I mimo że produkt już naprawdę stracił już dawno ważność, no to powiem, że nadal jak sprawdzałem i chciałem powąchać i jak on pachnie po tym czasie, to nadal piękny, przyjemny, świeży, owocowy zapach było czuć. Także bardzo przyjemny produkt. Także trochę mam takie mieszane uczucia, dlatego że z jednej strony wiem, że ta chemia domowa z Zielko jest dobra, natomiast ja co do Sylveco, mimo że to jest firma lokalna, produkowana u mnie w mieście, więc ja tutaj troszeczkę tak czuję się jako taki, mam taki lokalny patriotyzm wobec tej marki, a z drugiej strony po tej wpadce z tymi kremami z filtrami, balsamami z filtrami, to troszkę ta moja wiarygodność w tę markę po prostu została nadszarpnięta. Ale co do samej chemii domowej, to nie mam jakichś tam takich zarzutów. No z tego względu też myślę, że o ile tutaj kosmetyki to pewnie nie, już bardzo ostrożnie. Natomiast co do chemii domowej, to myślę, że tutaj w przyszłości mogą się jeszcze pojawiać u mnie produkty. Cóż, kochani, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się to denko maja podobało. Dajcie znać, czy znacie te produkty, co o nich sądzicie, może jakieś sugestie. No, zachęcam do dyskusji. Cześć!